Proszę wyjąć wszystko z kieszeni, położyć na siedzenie. Jadą panowie we trzech. Ja nie wiem, gdzie pan jedzie.
Dobrze, protokół z przeszukania też bardzo proszę.
Tak, dostaję.
Oglądałem dużo audytu obywatelskiego, zgłoszę się do gościa.
Za dużo pan ogląda audytu obywatelskiego.
Dobrze. No i to dobrze.
No, panie policjancie, policjancie ignorancie, łobuzie ty jeden, ty urwisie, za dużo audytu obywatelskiego? A czy ty czasami nie łamiesz zasad etyki zawodowej, mówiąc komuś, czego on za dużo ogląda? W dzisiejszym odcinku no po prostu skandaliczna sytuacja związana z kontrolą osobistą, trzepaniem plecaków i niedopełnieniem obowiązków służbowych przez policjantów w cywilu, którzy owszem trzepać obywateli bardzo chętnie, natomiast wykonywać z tym związane obowiązki to bardzo niechętnie. Protokoły z kontroli, informacje o zażaleniach, podanie podstawy prawnej i przedstawienie się, a w życiu ja jestem pan władza, a wy klękajcie narody, pojedziesz na komendę w tej sprawie i co? To samo. Niektórzy stróże prawa zdają się po prostu śmiać w oczy ludziom, którzy oczekują zachowania zgodnego z prawem. Jedzie trzech facetów w niedzielę na rozrywkę postrzelać z ASG. Zatrzymują ich jadący za nimi policjanci w cywilu, którzy postanawiają przetrzepać facetów, ale przy tym wszystkim popełniają szereg nieprawidłowości, a wręcz nie dopełniają obowiązków.
Żadnej osnej?
Nie. Repliki, no jedziemy na...
Proszę wyjąć wszystko z kieszeni, położyć na siedzenie. Ja nie kazałem panu się rozbierać.
No nie mam nic w kieszeni, mam tylko rękawiczki, kominiarkę, z tyłu są repliki, no nie ma nic więcej.
Jadą panowie we trzech.
Jedziemy, będziemy jechać nawet do czterech.
Ja nie, ale wie pan, ja nie wiem, gdzie pan jedzie. A jestem od tego, żeby sprawdzać i kontrolować.
No to panu tłumaczę. Dobrze.
Takie dostałem zadania na od moich przełożonych.
Okej, dobrze. Dobrze, niech będzie. Oglądałem dużo audytu obywatelskiego, zgłoszę się do gościa.
Za dużo pan ogląda audytu obywatelskiego.
Dobrze. No i to dobrze, okej.
No.
No.
Zobaczymy, jak pan podejdzie do sprawy, jak panu samochód ukradną albo inne rzeczy się staną.
Okej, dobrze.
Czy będzie pan dzwonił po policję i prosi wtedy o
Nie, auto jest ubezpieczone, no, firmowe.
Super, cieszę się bardzo.
No i bardzo dobrze.
Mam nadzieję, że się panu...
Może jakiś protokół z przeszukania też dostanę. Nagrywasz to, Mateusz. Dobrze, protokół z przeszukania też bardzo proszę.
Tak, dostaję.
No i no właśnie, taki cyrk.
Pojedziemy na komisariat i pan dostanie.
No. Przepraszam, auto firmowe. Chce pan dokumenty? Repliki też wyciągnąć, pokazać. Tego jest sporo, możemy z godzinę tutaj zejść.
Dobrze, proszę pana. Skończmy dyskusję. Ja robię swoje i jadę dalej.
No ja też chcę zrobić swoje.
No to po co pan dyskutuje godzinę?
Półtora roku, nie wiem, no bo zatrzymujecie, podjeżdżacie, nie wiem dlaczego. No, no dobrze, możemy stać do południa.
Możemy tutaj stać do południa dyskutować sobie.
Zaraz zadzwonię do firmowego.
Może pan sobie zadzwonić nawet do...
Dobrze, okej. Okay.
Stanie sobie pan z boku, nie przeszkadzam. Dobra, poproszę pana, żeby pan wyszedł.
Daj telefon, Rafał został, nie przeszkadzał, nagrywał.
Dokumenty jakiś pan
Dobrze, ja będę nagrywał.
Dokumenty jakiś pan przy sobie posiada? Podasz mi telefon?
No, też chcesz?
Telefon. Tak.
Weź, odpal telefon. Pan bardzo, mam bardzo dobrą pamięć. Do twarzy, do imion też.
Coś w kieszeni? Rzeczy zabronione, środki, przedmioty. Wszystko pan wyjął?
Jeszcze numer rejestracyjny pojazdu.
Dobrze, pan się nie oddala?
Dobrze, dobrze, tylko numer rejestracyjny sobie nagram.
Jest pana tutaj, dobrze?
Dobrze. Bardzo dobrze. Panowie żeście się na minę taką walili po prostu i tyle.
No. Proszę pana, nie pan mnie przyjmował, nie pan mnie będzie zwalniał i nie pan mnie nie będzie tutaj straszył.
No i dobrze, no. No ale ktoś pana będzie oceniał za pana pracę.
Ja wykonuję swoje obowiązki, od tego jestem.
Dobrze. Ktoś będzie pana oceniał za pana pracę.
A pan sobie stoi grzecznie, nie utrudnia interwencji, dobrze?
Dobrze.
Podejdziemy z drugiej strony. Dobrze, trzeci pasażer, wysiądzie z samochodu. Położy sobie pan swoje rzeczy na siedzeniu. Dokumenty pan posiada jakieś?
Po prostu chcemy jechać na strzelankę. No ja jestem zdenerwowany.
Ale ja panu nie bronię, proszę pana.
Żona mi zrobiła wczoraj awanturę, że... A, jeszcze się spóźnimy, no.
Pan? To, że panu żona zrobiła awanturę, to nie znaczy, że my mamy swojej pracy nie wykonać.
No ale no...
Otóż to, łobuzie z odznaką, bo na chwilę zostawiając temat w ogóle zasadności takiej kontroli, to nie przedstawiłeś się żadnemu, którego kontrolujesz, nie podałeś ani podstawy prawnej, ani przyczyny kontroli osobistej, a jesteś do tego zobligowany prawem zapisanym w ustawie o policji, a ty nic z tego nie zrobiłeś. Na nagraniu kontrolujesz kolejne osoby i żadnej nie podałeś stopnia, przyczyny ani podstawy prawnej. Kompletnie żadnej. Przedstawił się tylko drugi policjant, a powinieneś ty, bo prawo mówi o tym, że to osoba takiej kontroli dokonująca ma to robić obowiązkowo. Ale to nie koniec twych uchybień, prawda, panie? Za dużo audytu obywatelskiego pan ogląda?
Mogli panowie powiedzieć, gdzie panowie jadą, to wszystko zapytać się normalnie.
Ale proszę pana, ja A pan od razu, proszę pana, do mnie.
Ale pan wyleciał, ja wiedziałem już, że jedziecie za nami od samej Andyjskiej już.
A ja widziałem, że pan zmienia pasy z prawej na lewą i chce pan uniknąć kontroli.
Widzisz, widzu, jak zmieniasz pas, to znaczy, że chcesz uniknąć kontroli. Matko z córką, trzymajcie mnie.
No właśnie nie, bo jedziemy tutaj do Żabki.
No.
Mój kolega powiedział, że to jest w prawo, ale jechałem z nawigacją, on powiedział, że skręci Rafał w prawo.
Ale jechał pan lewym pasem.
No nie jestem stąd, to też mogę nie wiedzieć, no.
Dobrze, proszę pana, ja też mam swoje powody do kontroli, tak?
Okej, dobrze.
Ta, masz. Wypełnić tabelki chyba jedynie.
Położy pan rzeczy sobie.
No ma pan podejrzenie, że próbowałem uniknąć kontroli. Bardzo dobrze, to jest podstawa pana do kontrolowania. Okej. A tym bardziej, no, nie będę już dyskutował.
Pan sobie może to tłumaczyć, jak sobie chce.
No dobrze, no ja nie będę dyskutował.
Czym się pan zajmuje na co dzień?
Pracuję w Pruszkowie.
Już. Mogę zadzwonić? Wykonać telefon, że się spóźnimy do kolegi?
Chwileczkę, dobrze?
No okej.
Proszę, żeby pan nie korzystał teraz z telefonu.
Jak pan nie będzie dyskutował niepotrzebnie i przedłużał, to potrwa jeszcze chwilę.
Będzie chwila i...
Dobrze.
Dobrze?
Okej. Dobrze, umówmy się tak, no mi się śpieszy, no przepraszam, no też są nerwy.
Nie no, proszę pana, szanujmy się po prostu, o to chodzi, że się szanujmy, tak?
Okej, dobrze. No to ja przestanę już nagrywać, nie będziemy robić.
Bo po pierwsze, ja nie wiem...
Ja też bardzo, bardzo przepraszam, też nie chcę robić jakichś tutaj akcji, to
Po pierwsze, ja nie wiem, jadą panowie we trzech, jest niedziela rano.
rano, no rozumiem, no.
Różni ludzie jeżdżą w niedzielę rano, uwierzy mi pan. Nietrzeźwi, w zeszłym tygodniu w niedzielę rano na Płockiej potrącił trzyletniego chłopaka i uciekł. A pan się czepia, że my kontrolujemy.
No, ale przepraszam, no też w tym straży woda rano.
Tylko wie pan, nie lubię zbędnej dyskusji, tak? Pan chce jechać na SG, ja chcę zrobić kontrolę i też jechać dalej. Ten czerwony plecak czyj?
Mój. Baterie, dezodorant, jakieś tam chusteczki, tabletki.
A gdzie wy panowie strzelacie z tego SG?
No teraz w Wołominie, czyli miejscowość Ostrownik pod Wołominem.
To jest płachta na deszcz. Ta jednorazowa taka.
Dobra, weź Bartek pan topa, wrzuć panu w PESEL, żeby było szybciej. A nie, ja mam tu chyba nawet.
Dobra. Czy mam w razie czego dokumenty tutaj, ale w bagażniku.
Wystarczy, że pan PESEL podyktuje.
A tutaj cały szpej na dzisiejszą strzelankę.
06 03 030.
Z jednej strony nic nie będzie, z drugiej będzie długopis.
Dobra, pana PESEL, pamięta pan PESEL swój?
Nie musimy się lubić, ale wystarczy, że będziemy się szanować. Bo jak nie dziś, to jutro, to pojutrze.
No ale wie pan, ale tak szperać, no zamiast podejść, zapytać, no ja wiem, że troszeczkę też nerwowo, no bo
Proszę pana.
Ale pan
śpieszymy się, no półtora roku nie byłem, mam dwójkę dzieci, które naprawdę się ściągają.
A jak by się pan zachował, podchodząc do auta, gdzie siedzi trzech mężczyzn, nie wiedząc kim są, co robią i tak dalej?
Pani powie, jak narkotyk.
Jak się zachowają?
No, przepraszam, no z mojej strony mówię, przepraszam.
Ja się nie gniewam, bo ja wie pan, ja się spotykam z takimi sytuacjami 5 razy dziennie.
No mi się też śpieszy, też chcę. No ja rozumiem, no.
Tylko że ja od swoich czynności nie odstąpię. Nawet jak pan mnie będzie nagrywał, nawet jak pan mi będzie mówił różne artykuły i tak dalej.
Ja też nie chcę problemów sobie robić, dobra.
Bo to nie o to w tym wszystkim chodzi. A swoim właśnie takim zachowaniem już nie raz się przekonałem, że jak ktoś mi próbuje coś wmówić i mnie czegoś nauczyć, to coś ma za uszami. Akurat w pana przypadku dzisiaj tak nie jest, powiedzmy, nie? Ale miałem już mnóstwo takich sytuacji, gdzie mi trzech nygusów siedziało i mówili mi, że ja nie mam prawa, albo ja panu nie pokażę, co ja mam w gaciach, a w gaciach miał 5 gram.
No, są tacy.
No.
No my jesteśmy uczciwi, no.
Także wie pan.
A skąd ja mam wiedzieć, proszę pana?
No to teraz pan wiesz, no sprawdziliście.
A nie pracujemy na ulicy bez mundurów dlatego, że Wczoraj się przyjęliśmy.
Ale tak jak panu mówię, no miałem skręcić w lewo, bo mieli jechać no kolega mówi, że zatrzymaj się tutaj, bo tu jest żabka, tak?
Dobra, ja wiem. Ale weźmie pan pod uwagę to, wyjechał pan z osiedla, wyjechał pan na pruszkowskich numerach, wyjechał pan Hyundaiem, które non stop kradną.
Pana godność?
Wie pan, ja panu powodów kontroli to mogę miliony wymienić. Na momencie.
To powiem pani prezes, żeby zmieniali furę.
No może.
<laughs> Nie, bo za 3 miesiące mi zmieniają, to niech dadzą na WR przynajmniej.
No. Tylko nie Japończyka. Bo znowu.
Nie, u nas są Japończyki tylko. A czy to są bardzo dobre silniki, bo to ten 1.6 diesel jest. To jest bardzo dobry silnik, więc...
Pana godność?
To mogę teraz zadzwonić?
Tak.
Spóźnimy?
Znaczy generalnie pół minuty jesteście wolni.
No jeszcze do sklepu idziemy, więc...
Pana PESEL?
No Mati, spóźnimy się jeszcze parę minut, kontrolę mamy. No dobra, bo my jesteśmy tutaj przy Powstańców, jeszcze do Żabki się zatrzymaliśmy.
Pytania jakieś, panowie?
Nie, nie mamy żadnych pytań. Dobra, dzwonię.
Od nas wszystko. Dziękujemy, miłego.
Dziękujemy.
Wzajemnie.
Dawaj, nie ma. Bo nie poinformował mnie, że mogę zgłosić do prokuratora.
Zapomnijcie o jakichkolwiek podstawach w stylu poinformowania o prawie do złożenia zażalenia na czynność legitymowania. To nie oni mają przestrzegać prawa, a ty masz wykonywać ich każde polecenie. A co z kwestią protokołu? A gdzie tam? Nic, zero, nul. Panowie przetrzepani przez policjantów postanowili za kilka godzin udać się na jednostkę policji. Tam spotkali jednego z panów policjantów, który im powiedział, że o 17 będzie gotowy protokół, a ten przecież ma być zrobiony od razu po czynności, zgodnie z prawem. No ale gdzie tam ta konkretna policja będzie się stosować do prawa? Zwariowaliście? To wy mali ludzie macie prawo respektować, a nie oni. A jak idziesz jeszcze na policję o tej 17, to możesz liczyć na dosłownie opierdziel zamiast protokołu. Posłuchajcie tego.
Możecie złożyć sobie skargę na sposób przeprowadzenia interwencji przez policjantów. Kieruję ją na Żytnią 36 do Komendy Rejonowej Policji Warszawa 4.
Na Żytnią.
Dokładnie.
Dobra.
Bo przychodzicie po czynności.
Czyli...
Przy czynności policjant pyta, czy wymagacie z tej czynności sporządzenia protokołu, czy też nie. Jeżeli w danej chwili żeście nie oczekiwali, no to temat zamykamy, a nie, że ktoś dzisiaj mówi, że teraz mówi, że nie chce, a za chwilę, nie wiem, za godzinę, dwie czy trzy, a może jednak chce. No to jesteśmy dorosłymi ludźmi, więc zadaję pytanie, tak, nie, nie. No to do widzenia. Idziemy dalej.
Dobra.
Jeżeli uznaje pan, że zachowanie policjanta czy sposób przeprowadzenia interwencji narusza pana jakąś tam, nie wiem, godność, czy jakieś przepisy, to proszę złożyć skargę.
Inspektorat będzie prowadził to dane postępowanie, wyjaśniając.
Dobra.
To wszystko panu powiedzę. Dziękuję.
Czyli już nic nie dostanę, tak?
Ja wobec pana żadnej czynności nie podejmowałem i nic panu nie wystawię.
Dobra. Dobra, dobra. A czyli jakbym porozmawiał z funkcjonariuszami, którzy przeprowadzali tą akcję, to oni mogą wystawić?
Mogą wystawić w czasie, kiedy podejmują interwencję.
A, tylko wtedy, dobra.
No tak.
Czyli po czasie już nie, dobra. Czyli jak kolega...
A jak sobie pan to wyobraża, gdyby takich ludzi niezdecydowanych jak pan było setki, to nie wiem, zakończając jedną czynność, rozpoczynając nową, ktoś się namyśla, że jednak może chce.
Mhm.
To przecież byśmy ugrzęźli w tych całych galimatiasie ludzkiego niezdecydowania.
Mhm. Zgodzę się, dobra.
Jakby się przykorkowali tak zupełnie. Także jest czynność, wykonujemy czynność.
To ostatnie pytanie.
Oczekuje pan sporządzenia protokołu, czy nie oczekuje?
Mhm.
Oczekuje, dobrze.
Dobra.
Okej, robimy protokół, tak?
Czyli jak...
Nie oczekuje, nie robimy. I koniec.
Dobra, czyli jak kolega poprosił o... jak to się ma?
Idzie pan do radcy prawnego. Nie wiem, jaka sytuacja była, jeżeli pan chce omawiać większą sytuację, nie wiem, co było.
Znaczy nie, jedno pytanie, bo...
Jeżeli pan uznaje, że to jest naruszenie pana praw, proszę skierować pismo do Komendy Rejonowej Policji Warszawa 4, do Wydziału Zespołu Kontroli.
No. Znaczy, jedno pytanie i już uciekam. Naprawdę. Czyli jak kolega poprosił, żeby kolega, który przeprowadzał akcję, wystawił właśnie ten raport i mój kolega powiedział, że nie, to już nie ma.
Ale pan rozumie, się mówi, tak?
W sensie... No dobra, już idę. Dziękuję.
To, czego ty nie zrozumiałeś, panie funkcjonariuszu, to to, że panowie po prostu zbierali dowody w tej sprawie, bo szanowny panie, brak przedstawienia się przez dokonującego kontroli osobistej, brak podania przyczyny tej kontroli i podstawy prawnej i brak sporządzenia protokołu na wyraźne życzenie kontrolowanego to są dość poważne niedopełnienia obowiązków. A przypominam, że panowie wchodzili tutaj w sferę autonomii nie tylko informacyjnej danej jednostki, ale także bardzo osobistej, macając, przeszukując kieszenie i plecaki, a więc poza tym przyczyna nie tylko musiała być podana, ale koniecznie logicznie musiało zaistnieć jakieś uzasadnione podejrzenie, że coś panowie w tych kieszeniach mają. O tym wszystkim policja nie chciała pamiętać albo specjalnie ignorowała prawo, przeprowadzając taką bandyterkę. Ignorowała też aspekty informacyjne w kwestii zażalenia, natomiast bardzo ochoczo wchodziła w tematy, co wolno, a co nie wolno kontrolowanym, co kto i czego powinien lub nie powinien oglądać i co kto komu ma lub nie ma mówić. Tutaj podają adresy, gdzie można składać ewentualne uwagi, zawiadomienia, skargi, jeśli ktoś ma taką potrzebę, a wiemy z doświadczenia, że to daje przynajmniej jakiś efekt w postaci niejednokrotnego uznawania zastrzeżeń widzów kanału i są potem konsekwencje dla funkcjonariuszy. Niestety informacje o podobnych pozaprawnych działaniach funkcjonariuszy policji właśnie dochodzą do mnie z różnych stron. Pamiętajcie o nagrywaniu interwencji, a wtedy są szanse, że takie zachowania nie pozostaną bez konsekwencji. A i może trafić się przecież fajne zachowanie funkcjonariuszy i zgodne z prawem, to wtedy też jest możliwość pokazania i wysłania na przykład pochwał. Tak jak w przypadku zatrzymania, tak i w przypadku, gdy policja przeprowadza wobec was taką kontrolę, macie 7 dni od zdarzenia na złożenie zażalenia do sądu, ale robicie to za pośrednictwem jednostki policyjnej, z której pochodzą kontrolujący was funkcjonariusze, a jak się nie udało ustalić ich danych, bo na przykład nie powiedzieli, to udajecie się na najbliższy komisariat, tam składacie pismo pisząc do sądu rejonowego takiego i takiego za pośrednictwem komisariatu czy komendy takiej i takiej. A ta jednostka przekaże, a przynajmniej ma przekazać to niezwłocznie do sądu z kwitami z tej sprawy. W przeciwieństwie do zażaleń na zatrzymanie czy kontrolę osobistą, na zażalenie na czynność legitymowania nie masz przewidzianego terminu, więc jak złożysz taką skargę za pół roku od zdarzenia, to też może być. Przypominam także, że policja w przypadku legitymowania musi podać opisanym prawom przyczynę podjęcia czynności, a podstawę prawną w sensie normę kompetencyjną, czyli na przykład artykuł 15 ust. 1 punkt 1 ustawy o policji, podaje jedynie na żądanie. Natomiast jeśli chodzi o kontrolę osobistą, to podstawa prawna musi być podana nawet jak jej nie żądasz. Nikt nie może, mówiąc potocznie, trzepać cię i twoich rzeczy bez istniejącej i podanej ci przyczyny. W przypadku, gdy ta nie zachodzi, możesz odmówić wykonywania poleceń związanych z taką bezprawną kontrolą, tak jak możesz odmówić wykonania poleceń policjanta w sytuacji, gdy nie istnieją przesłanki prawne, by takie polecenia respektować, co udowodniłem w ostatnim odcinku.